Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tak pyszną szynkę, którą właśnie widzicie. Jest to szynka suszona. Nie gotowałam, nie piekłam. Jest cudowna. To zaczynamy. Pierwszy zabieg. Sypiemy szynkę cukrem. Obtaczamy ją w cukrze, ale ona ma nie leżeć w cukrze, tylko ją po prostu obtaczamy. Przykrywamy folią aluminiową i odstawiamy na noc. Następnego dnia obsypujemy szynkę solą, u mnie sól himalajska. Obsypujemy ją dokładnie, żeby szynka nam puściła wodę. Przykrywamy. Ja wkładam do folii, ponieważ moja szynka leży na zewnątrz, za oknem, na parapecie. Jest zimno obecnie, więc leży na parapecie. Po dwóch dniach przygotowujemy przyprawy. Łyżka ostrej papryki, łyżka słodkiej papryki, rozmaryn, tymianek, kolendra, czosnek, pieprz, wszystko po łyżce. Szynkę osuszamy, wyjmujemy ją z wody. U mnie tej wody jest tutaj bardzo mało, ponieważ ja kupiłam bardzo dobrą szynkę. I teraz obsypujemy mięso w przyprawach. Ja użyłam czosnku świeżego, ponieważ nie miałam sypkiego, ale jak Wy macie sypki, taki suszony, to czosnek to jak najbardziej możecie użyć. Wszystkie przyprawy idą na szynkę, obtoczamy ją pięknie. I teraz przygotowałam pończochę na kuflu od piwa i umieszczę w niej całą naszą szynkę. I będę tak suszyła. Możecie użyć też siatki, ale ja wolę użyć pończochy z tego względu, że żadne przyprawy mi nie uciekają i nie walają mi się po kuchni. Także tutaj mam szynkę przygotowaną. Wisi sobie razem ze słoniną i z ikrą. Po dziesięciu dniach, zaraz zobaczycie, jakie cudo mi wyszło. Z ręką na sercu powiem Wam, ta szynka jest przecudna. Mięciutka, smaczna, soczysta. Naprawdę coś niesamowitego. Super. Zapraszam, zachęcam do zrobienia czegoś, co możecie kupić sobie za dwadzieścia złotych, przyrządzić samemu i delektować się smakiem tak, jakbyście jedli szynkę z najdroższego sklepu na świecie. Chociaż ta jest dużo lepsza. Dziękuję bardzo. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.